Siemaneczko widzowie, ja jestem Antek dwa jeden trzy siedem, a w dzisiejszym odcinku zagramy sobie w Stumble Guys. Tak, w dzisiejszym odcinku zagramy sobie w Stumble Guysa po raz setny. E, e. Dziękuję za, wam za dwadzieścia siedem subów zostawionych na moim kanale.
Już i dwadzieścia siedem? No.
dwadzieścia siedem subów na moim kanale jest już zostawionych. E, dzi-, witam dwie nowe osoby. My, e, rozgoście się po, po moim kanale. Myślę, że... E, myślę, że, że spodobają nam się, na, wam się moje filmy. Bo ostatnie dwie osoby to... Yy, zaraz wam powiem, kto to był. Yy, yy, to są oczywiście dwie, dwie nowe osoby. Za, na trzydzieści pięć subskrypcji z moimi kole-, wszystkimi kolegami z gry yy, robię...
Ej, Antek, Antek.
Tak.
Dawaj na pięćdziesiąt subów, nie? Robisz konkurs e, na, na dwadzieścia złotych w karta.
Okej. Ej, widzowie, to jest mega dobry...
Albo no chyba, że ktoś ma iPhone'a, no to na iKartę.
Okej, to też możemy tak zrobić. Bo jak, bo jak ktoś wygra, to wiecie.
No pamiętajcie widzowie, na pięćdziesiąt subów.
Babciu, spokojnie. Ona się zgodzi. Yy, więc widzowie, jeśli chcecie więcej odcinków z takiej serii, to musicie zostawić łapkę, suba. Yy, przepraszam, moją babcię słyszeliście, bo moja mama przyjechała. Więc moja babcia mnie tylko o nie. Spokojnie zrobię.
Dawaj, Antek, robisz.
Okej, zrobię.
Dobry.
Ja, ja rozbiję. Okej.
<laughs>
Okay. <laughs> No okej, rozbij.
Dawaj, dawaj.
Proszę. Rozbijam.
Dobra, dzięki. Dawaj, dawaj.
Okej.
Tutaj masz.
Dzięki.
Antek?
No. Wow.
A ty jutro idziesz do Kuby?
Do Kuby?
No.
Ale to, my, a to nas zapraszał?
Mówi? Nie, tak się pytam, bo, bo coś mówił, że...
Oj, sorki.
A nie, dobra, już nieważne, pomyliło mi się, sorry.
A okej, widzowie, sorki, że y, moi Mati takie tematy podczas odcinka y, porusza, ale nie wiem, coś chyba musiał, musiał mu się... Sorki, Janek, rozbiję. O nie, co, sorki. Poczekaj, ja robię save'a. No nie, za... Aj, wiedziałem, że za wcześnie. O, dobra, widzowie, my widzimy się za yy, chwilkę. Okej, widzowie, my już jesteśmy. Mati wtedy niestety odpadł, ale już z nami jest. Yy, yy, bo nie, chyba miał lagi, jak się nie mylę. O, w grze Artashes, Artashes dołączył.
Dokładnie. Nie, on zmienił nick teraz, albo może.
Nie, X X Sheriff to jest ten, to, to jest Artashes. Czyli, że szefuncio tak, tak zwany.
I to
A tu ma klant. A, a, tu ma, tu ma supergran, tu ma...
No, on odpadł, nie?
Ole ci pancza dałem, Mati.
Pro player normalnie z niego.
Dokładnie, ale nie obrażamy tu kolegów, my się lubimy. Żebyście nie pisali w komentarzu, że obrażamy kolegę z, ze starszej klasy, to powiemy, że to wszystko w ramach humorystycznych.
Okej, jak tutaj koronkę już wyciągam.
Mati, jakie promo, kurde, wszystko brakuje, żeby podał Snapchata, Instagrama, TikToka.
E, e, to niezły chłopak.
Chłopie, Mati, jakie promo zrobił.
O Boże.
Dawaj, Antek.
Spokojnie.
Ty, Mateuszu, niedobry.
O ty kurde, Janku. E, słuchajcie, widzowie, bo moja mama mnie woła. Mama ja...
O, ja ginę.
E, słuchajcie, muszę odpowiedzieć mojej mamie. Mama, słuchaj, ja, ja nagrywam odcinek. Okej, tutaj. Mati, odpadłeś? A nie, to, to Janek odpadł.
Nie, ja odpadłem, bo mnie źle weszło.
Nie.
Oj, Mati. Oj, Mati, żyje, żyje, żyje.
Rozbiję. Okej, Mati jest, Mati jest, szybko, fajnie.
Martino Bambera.
O nie. Okej, mam dziewięć procent baterii, trudno. Nie.
O, dawaj, tak, dawaj, trzy.
Okej.
Myślę, że Mati nie umiesz się tego robić.
Okej. O nie, okej, ale żyję, żyję, żyję.
Antek?
Ej, ej, Janek, ile mam już czasu?
No, może trzy minuty, cztery.
Okej, dobrze. I Mati.
Dobra, wiesz, dzięki.
Proszę. Okej.
Czy lubię?
Okej, Mati, idź. Okej. Dobry blok też na razie. Mati.
Na razie.
No właśnie.
To na razie miało wyjątkowe znaczenie.
Okej, rozbiję.
A nie mówcie na razie, tak jakbyście się mieli pożegnać.
O, dobra.
Mm.
Na razie.
Nie, no dobra. Filmik jeszcze się nie kończy.
Ma.
Coś czuję, że zaraz któryś z was będzie musiał robić tego.
Czemu? Ale zgadłeś, kurde, ale zgadłeś. Dobra, Antek.
Robi. Dobrze.
Dobry. Zrobiony, widzowie. Sorki, sorki, że się nie odzywałem, ale ultra skupienie mam, chłopa.
A też będziesz robił.
Ej, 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 widzowie, Mati, robisz.
A jak ty robisz? Robi.
Dobrze, Mati. Jak ja cię lubię za to.
Five minutes macie.
Jak ja cię za to lubię, że ty umiesz save robić.
Mm. Dobra, ja lubię, jak będzie tu podłoga. Bo też mam bucik.
Okej. Okej, teraz sobie wyjmuję emotkę.
Mm.
Okej.
No, małe cię.
Mareczek, dawaj.
I tej mi to papitu.
Jest.
Mareczek. Nie, Marek, co ty, co ty?
Przepraszam was. No niestety chłopaki, muszę się już od was odłączyć, bo niestety już nie mogę.
Okej, widzowie, żegnamy Matiego. My zaraz...
Pożegnajcie ma tego łapką w górę pod filmiem.
Tak, napiszcie hashtag Naramati. My widzowie widzimy się za chwilkę z Jankiem. Okej, widzowie, my już jesteśmy. Ale babciu, jakby co to masz... Babciu, jakby co to masz pięć procent baterii. E, Okej, widzowie, sorki, że musiałem się odezwać teraz podczas filmu, ale... E, moja babcia coś ode mnie chciała, a jak już to ja od babci. Bo mam osiem procent, to... To mnie trochę nie cieszy.
Antek.
Ja też już myślałem, że...
Nie łączę. Jak będziemy jakieś...
A doma kancza, a doma ma czupenia. O Jezu, mnie...
Szkoda, że boty nie umieją skakać.
No właśnie.
A jakby podskoczył, to go serduszkiem wziął.
Pam, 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 pam.
Indykami się tam robić rekord.
Okej. O kurde, co ja zrobiłem? Oj. Okej. Bum. Oj, nie, nie w tą emotkę trafiłem. Okej. Spokojnie. Janek, nie teraz, nie piąstkuj. Okej. siedem procent baterii rozbiję. Dobrze.
Ten procent baterii masz, to robimy siedem minut.
Też jestem tego ciekaw. Chyba, że, chyba, że zrobimy stopy, chociaż dla, dla nas to jest na razie...
Dawaj.
O nie. Yy, nie moż, chyba niemożliwe.
Dawaj, dawaj. Rozwijaj.
Wow!
Żyj.
Spokojnie, tego trika umiem. Chociaż nie wiem, czy to w ogóle jakiś trik, ale... Okej. Okay. No ja, ale ja, ja takie triki po prostu robię.
Dawaj, rozwij. Dobra.
Okej. Okej.
Rozwijaj.
Okej. Okej, dzięki. Dawaj. O nie!
Antek, dawaj. Dawaj, dawaj, musisz.
Dobrze!
Dobrze, dobrze. Dobra, muszę robić.
Okej.
Nie za szybko. Jakoś zrobię, nie wiem, jak ale chyba za szybko zrobię.
Dobrze. Dobrze. Janek, już myślałem, że ty odpadniesz.
Dawaj, dawaj, musimy, nie piątkujemy się, nie, nie, nie robimy sobie, sobie rozbij, dobrze?
Sorki.
Dobra. Spoko, spoko. Dobrze? Dawaj, Antek, dawaj.
Dobrze. Janek, nie stresujmy się tylko. Bo wtedy odpadniemy na milion procent.
Odbij, odbij.
Rozbiję.
Dobra.
No, poczekaj, mama.
Dobrze.
Okej.
Słyszałam, że to dzisiaj Janek był bardzo niegrzeczny na stołówce.
Okej. Mama, błagam cię, nie odzywaj się teraz, nie?
Dobra, dobra. Musisz.
Jest!
Dobrze.
Dawaj!
Nie!
Czemu, Janek, odpadłeś?
Nie miałem praktycznie w ogóle sekund do robienia.
Okej, widzowie, my widzimy się za chwileczkę. Okej, widzowie, my, my już jesteśmy. Niestety po tamtym błędzie Janka, może i, no może nie moim błędzie, no bo to Janek odpadł tak jakby. Yy, po, po tym, można powiedzieć, że błędzie, może nie, nie błędzie.
Moim, bo ja chciałem się wybić. Myślę, że zdążę, nie zdążyłem, ale miałem praktycznie za mało sekund, żeby skoczyć.
Więc widzowie, wi
Pewnie, zna, pewnie znając widzów, znaczy nie widzów, tylko znając moje życie, nawet jakbym miał dużo czasu, to bym nie zrobił.
no widzisz, yy, Janek nie spiątkował, ty, kurde.
Dobra, tak.
Spokojnie, nie. Boże, już myślałem, że odpadnę, bo to tak wyglądało. Okej. Nie.
Nie, bo ogólnie teraz do nas dojdzie czterech nowych tych.
Aha.
Bo dojdzie mój kolega taki starenka, on jest bardzo dobry. Dojdzie do was Dawid chyba yy, i Wojtek Walczyk.
Okej. Janek.
I ta cała trójka gra w Widzewie jeszcze jakby co.
Kto?
Ta cała trójka, którą ci wymieniłem, gra w Widzewie.
To fajnie. Podobno ty miałeś dostać powołanie.
Niby, dos- niby miałem dostać, nie dostałem, tak no już nie dostałem.
O Boże. Muszę save'a robić.
Dobra.
Pewnie go nie zrobię.
Zrobić na pewno, jesteś chłop player, dobrze.
Dobrze, dziękuję Jan. Jasiu za takie komplementy miłe. Błagam cię, nie, a widoklik, nie, nie zapraszam mnie teraz do grupy, kiedy robię rekord i nagrywam odcinek. Rozbiję.
No, już za późno.
Okej. I ten kto pierwszy, ten rozbija. Jakby co. Okej. O kurde. Okej. Okej. O Boże! Ja przez takie sytuacje zawsze odpadam. Okej, tutaj. Klik z Ohio. Okej. O kurde, sorki Janek.
Teraz ja.
Sorki Janek, chciałem cię pobić.
Tylko, tylko.
Okej. Rozbiłem ci tutaj.
Proszę pani, on mnie bije.
Sorki, popchnąłem cię jakby co. A, a, okej. Dobrze.
Dawaj.
O kurde. Jasiek mi... Poczekaj, bo, poczekajcie widzowie. Telefon z Jaśkiem mi upadł. Okej. Tutaj. Okej, ty tam.
Dobra. Ile mamy czasu, stary?
I ogólnie wiesz, dlaczego ten skin mi daje najwięcej szczęścia?
Nie.
No bo Monte, to wiesz, czym ci się kojarzą z takim czarnym i białym, ja w sensie brązowym i biały, nie?
A.
No ja dlatego, że ja nazwę Montek dzban, w szkole mówią na mnie Monte. To wszystko się ułoży temu.
An. Okej. Rozbi...
Dawaj teraz jego prawo Pascala. Co jest?
Co zrobiłeś?
No mnie no, mi podskoczyło i ja jakoś dziwnie wyleciałem od tych dolnych kolców.
Aha. Okej, widzowie.
Antek, koń.
To my widzimy się za chwilę. Startuję.
Ej, wiesz co, mogliby trochę poprawić na skucie?
Okej, widzowie. My już jesteśmy. Janek też już jest. Myślę, że to będzie nasza przedostatnia runda. Po tej rundzie y, będzie koniec odcinka, bo y, chciałem zrobić y, na końcu chyba y, rekord save'ów, jakby się udało.
Ja będę z tobą robił.
Co robisz?
Będę z tobą robił.
A, okej, bo myślę, że odpa- Co ty? Ja, a widoki nie zapraszaj mnie, błagam cię teraz. Dawaj, dawaj. Okej, tutaj. Okej. Tutaj. Tutaj. czternaście minut odcinka. O kurde, ten bot wskoczył.
Nie no, pewnie fartem, bo on zawsze skakuje przed. No po prostu jakiś typ ma tak na imię, ale to on.
Okej.
Ale co jest, te dwa kolce jeszcze nie wolno.
No właśnie, to jest jakiś...
Nie, to widać, że się
To jest jakiś prosowy bot.
To są najlepszy, jakiego spotkałem do tej pory.
O kurde, Janek rozbij.
Uch, no nie ta emotka znowu. Ja piernie ta emotka.
O nie.
Muszę sobie to poprzestawić, bo ja pod korkiem mam piątkę i teraz ją mi sklikuję.
Okej, widzowie, my widzimy się za chwilkę. Okej, widzowie, my już jesteśmy na przedostatniej rundzie, przedostatniej rundzie, jakby ostatniej rundzie do robienia rekordu, a przedostatniej rundzie do robienia save'ów. Yy, myślę, że zak- mamy zakład z Jankiem o, dzie- o pięć złotych, że jeśli zrobimy więcej save'ów, to Janek mi jutro, yy, może nie jutro, bo jutro jest weekend. Yy, może...
Już na Karła wydałem dychę, bo się z nim założyłem, że mnie nie wyciągnie z łapki, ale mnie wyciągnął.
Janek, chodź, nie popisuj się te, te, znaczy no nie popisuj, no. Nie baw się teraz jakby co.
Ja się czasem milimetrów brakuje.
Te, te, te. Kurde, felek. Nie. Ja pierdziu. Okej, tutaj.
Taki pojedynczy ten. O, się.
Okej. Dawaj.
Ej, wiesz, po co są tak właściwie boty?
Nie.
Do nauki super farta.
Aha.
No nie, no nie.
No nie od... I odpadnie ten debil. Ten debil.
Debilu.
Okej, rozbiję... O nie. Obaj. Nie.
No ja robię.
Kurde, Janek zrobił za wcześnie. Okej, widzowie, my widzimy się w ostatniej rundzie o robienie save'ów. Okej, widzowie, my już jesteśmy do robienia gotowi save'ów. Gotowi do robienia save'ów. Myślę, że odcinek wam się spodoba. Myślę, że save'ów dużo zrobimy. Ja też na to liczę.
Jeżeli wam się spodoba, to zostawcie taktyczną łapkę w górę i zasubskrybujcie kanał.
Dokładnie, na trzydzieści pięć subów jest piosenka. Yy, tylko tych subów ostatnio trochę mniej. A że ja tych subów ostatnio mniej, poza tymi dwoma, to jeszcze osiem subów i myślę, że będzie ta piosenka na pewno. O nie, miałem laga. Ej, wywaliło mnie, stary.
Nie wiem, u mnie jesteś. Dobra, jednak cię wywali.
Wywaliło mnie, stary. O kurde, widzowie. Wywaliło mnie. A to niecodzienny widok. Okej, widzowie, to mnie poczekajcie. To ja, to ja sobie akurat zmienię skina. O, dlatego. Myślę, że on się sprawdzi na robienie save'ów. Janek, twórz grupę.
Dobra.
Ja tutaj zaraz do ciebie dołączę. Już widzowie, nie będę robić cięcia, bo to się nie opłaca. Kurde, felek. Już dołączam, Janek. Nie opłaca się robić, znaczy cięcia, no bo przecież tak już tak, tak, tak naprawdę zaczynamy grać. To myślę, że to jest trochę bezsensowne. <clears throat>
Jestem fantastic disco bombastic.
Ej, jak teraz zrobię, słuchaj, Janek, jak zrobię pięć save'ów, to mi dajesz dziesięć złotych.
Nie, ja dostaję po złotówkę.
A, okej, save to złotówka, okej.
Ale mój, moje też, dobra?
Okej, okej, twoje pewnie, że też. To pewnie przegram, bo ja w save'u, w save'u robieniu jest...
Nie, znając życie zrobię jednego i na tym się skończy.
No, ja, ja nawet jednego już nawet nie zrobię. Okej, ja robię pierwszy. W takim razie. Okej.
Nie, nie, drugi.
Okej.
No mówiłem! <laughs> Okej, widzowie. Aha, Janek już, Janek też już opadł, to widzowie. <laughs> Dziękuję, że oglądaliście ten odcinek. Myślę, że się wam spodobał. A my widzimy się do kolejnego. Siema!